Dzień dobry moi kochani. Ja dzisiaj wychodzę ze swojej strefy komfortu, żeby Wam pokazać, co robię od około miesiąca albo trochę dłużej. Codziennie staram się, codziennie, chociaż czasami jak brakuje czasu, no to jest co drugi dzień, ale staram się codziennie jeździć na rowerze. Około 30-40 minut, czasami 20. Różnie z tym bywa. Powiem tak, moje ciało potrzebowało zmiany. Zresztą jak widzicie, <laughs> nie będę się kryła, każdy zresztą wie, jak wyglądam, widzi to. Od miesiąca jestem na diecie Respo, z Centrum Respo. Idzie mi różnie, raz lepiej, raz gorzej. Wiadomo, że są kryzysy. Ogólnie fajnie polecam ogólnie całą dietę i współpracę i dietetyka i tak dalej. Nie jest to żadna współpraca teraz, ani żaden barter, tylko po prostu mówię to ze swojego serca. Na razie póki co efekty są takie, że w ciągu miesiąca zrzuciłam około 4,5 kilo. Może tego jeszcze tak nie widać po mnie, bo schodzę do dość poważnej wagi i chcę się z tym z wami podzielić. Nie wiem, czy zainteresowałaby was taka seria, co jem, na przykład, jaką mam dietę w Centrum Respo, jak to wygląda, jak ćwiczę. Oczywiście ja ćwiczę tylko na rowerze i kroki robię, bo jakoś tak nic innego <laughs> mi nie przyszło do głowy, w sensie takim, że mogłabym to robić, ale i tak robię to, staram się wysiłkowo, nie taki spacerkowy ruch, tylko właśnie coś więcej z siebie dać, żeby to miało efekty. Efekty są, chociaż czasami człowiek chciałby trochę szybciej, żeby to wyszło. No nie zawsze się to wszystko da szybciej. Mój cel jest taki, żeby zrzucić 30 kilo. Moja dietetyczka daje mi na to rok. Czy się uda? Nie wiem. Trzymajcie za mnie bardzo mocno kciuki. Robię to dla siebie, dla swojego zdrowia, dla swojej kondycji. Mam też już problemy z kręgosłupem, które wcześniej miałam, ale teraz mam jeszcze większe. Wiecie, że muszę dźwigać Marysię. Marysia jest coraz większa, póki co nie chodzi. No po prostu robię to też dla Marysi, żebym jak najdłużej była sprawna. Ale na pierwszym miejscu robię to dla siebie.
Nie wiem, jak na to spojrzycie. Pewnie będą głosy krytyki też. Może nie kryję się z tym, jak wyglądam i nie będę tego ukrywać. Zresztą dlatego też, jak patrzę na siebie, wreszcie spojrzałam na siebie innym okiem, <laughs> że naprawdę potrzebowałam już tego i jest to dla mnie naprawdę oczyszczające też głowę, jest to jakąś taką moją terapią. I pomoc Centrum Respo jest jakby nieoceniona. Układanie tych jadłospisów, dobieranie kaloryczności, naprawdę jest to super. Tym bardziej, że często nie ma się na to czasu, a obiady są szybkie. Dzięki.